Nie uwierzysz, jak pies rozbił moje małżeństwo na kawałki. Cześć, mam na imię Kasia, mam 32 lata i mieszkam w małym miasteczku niedaleko Torunia w Chełmży. Przez wiele lat żyłam z Pawłem, moim mężem, i choć nasze życie nie było idealne, nigdy nie przypuszczałam, że zwykły pies może wywołać taki chaos w naszym związku. Wszystko zaczęło się, gdy Paweł przyprowadził do domu Borysa dużego, kudłatego kandle ze schroniska. Nie miałam nic przeciwko zwierzakowi, wręcz przeciwnie, zawsze kochałam psy, ale nie sądziłam, że ta historia obróci się przeciwko mnie w tak dziwny sposób. Paweł był wtedy trochę zmęczony po pracy, machnął ręką na pomysły o psie, choć to ja tak naprawdę namówiłam go na adopcję. Borys wydawał się zwyczajnym, trochę nieporadnym psem, który potrzebował domu. Przez pierwsze dni wszystko było w porządku, spacery, karmienie, trochę sierści na kanapie, ale jakoś dało się to znosić. Myślałam, że to tylko chwilowe zamieszanie. Jednak z biegiem tygodni zaczęłam zauważać, że relacja Pawła z Borysem przybiera dziwny obrót. To nie była zwykła opieka nad psem, nie. To była jakaś wyjątkowa więź, której nie potrafiłam zrozumieć. Paweł rozmawiał z Borysem jak z człowiekiem, nie jak z psem. Nie rzucał mu zwykłych komend, tylko szeptał rzeczy, które wydawały się mieć zupełnie inny sens. Tęskniłeś za mną, mój chłopcze. Albo jak minął ci dzień, Borysie. Mówił do niego, a pies patrzył na niego z tak inteligentnym, pełnym zrozumienia wzrokiem, że mnie to zaczęło niepokoić. Paweł śmiał się wtedy, jakby usłyszał coś niezwykle zabawnego, kiedy Borys lizał mu rękę. Ja wracałam zmęczona z pracy, a w domu nie było mnie już na pierwszym miejscu. Zamiast powitań, pocałunków czy pytań o mój dzień, widziałam, jak Paweł pada na kolana przed psem, głaszcze go, rozmawia z nim na osobności. Czułam się jak intruz we własnym domu. Na początku próbowałam żartować, mówiłam, może i ja powinienem sobie urosnąć ogon, żebyś mnie zauważył. Paweł śmiał się, ale czułam, że to żarty bez mocy. Z czasem zaczęłam mówić coraz ostrzej, czy ty z nim nie śpisz? A wtedy uśmiech Pawła znikał jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Patrzył na mnie z takim chłodem, jakby powiedział coś niewybaczalnego, chociaż przecież to było tylko pytanie. Zaczęłam się bać tej odpowiedzi, której nie chciałam znać. Pewnej nocy obudziłam się i zobaczyłam, że Paweł nie śpi obok mnie. Wyszłam do salonu i zamarłam, leżał tam Borys, a Paweł tulił się do niego, jakby to była najcenniejsza rzecz na świecie. Powiedziałam wtedy, Paweł, to już przesada. Spojrzał na mnie z czymś, czego nie potrafiłam nazwać, nie było to ani złość, ani irytacja. To było jak współczucie, ale też coś dziwnego, jakby mu było mnie żal. To tylko pies, odpowiedział cicho, przestań. Ale ja już nie mogłam przestać zauważać, jak delikatnie go głaszcze, jak spędza z nim więcej czasu niż ze mną i jak rozmawia z nim o rzeczach, których nie mówi mi w ogóle. A potem zauważyłam, że Borys zaczyna patrzeć na mnie inaczej.
Wiem, brzmi to dziwnie, ale naprawdę tak było. Patrzył na mnie swoimi bursztynowymi oczami z wyzwaniem, jakby wiedział, że jestem zazdrosna i to mu się podobało. Pewnego dnia spróbowałam wyrzucić go z sypialni, złapałam za o i powiedziałam, wynoś się stąd. Borys nie szczekał, nie warczał, tylko patrzył na mnie tymi swoimi oczami. I wtedy przeszło mi przez myśl, on może mnie zabić. Puściłam o, bo bałam się tego, co mogłoby się stać dalej. Wszystko zaczęło się komplikować w sposób, którego nigdy bym się nie spodziewała. To był dzień, który zmienił wszystko, choć na pozór nie zapowiadał się jakoś wyjątkowo. Wstałam rano w moim mieszkaniu na osiedlu w Chełmży, przeciągnęłam się i przygotowałam szybkie śniadanie. Paweł, jak zwykle, poszedł do pracy, a ja zostałam z Borysem, który już od progu patrzył na mnie swoimi mądrymi oczami, jakby wiedział, że czeka nas kolejny dzień pełen napięć. Wtedy jeszcze nie zdawałam sobie sprawy, że ten pies stanie się osią całego mojego życia, albo raczej rozpadu mojego małżeństwa. Zawsze lubiłam zwierzęta, ale relacja Pawła z Borysem zaczęła przypominać coś, czego nie potrafiłam pojąć. Kiedy wrócił z pracy, spodziewałam się zwyczajnego powitania, ale to, co zobaczyłam, wybiło mnie z rytmu. Paweł nie zwrócił na mnie uwagi, zamiast tego ukląkł przy Borysie, zaczął go głaskać po głowie, mówił do niego łagodnym, niemal czułym tonem, jakby rozmawiał z kimś, kogo od dawna zna i kocha. Mój wierny przyjacielu, tęskniłem za tobą, usłyszałam, choć nie miałam pojęcia, czy słowa były do psa, czy do mnie, bo w tym momencie czułam się niewidzialna. Zaczęłam się zastanawiać, czy to tylko chwilowa fascynacja, czy coś więcej. Paweł nigdy nie był zbyt otwarty emocjonalnie, a teraz zdawał się oddawać całą swoją czułość Borysowi. Kiedy próbowałam wtrącić się w rozmowę lub poprosić o uwagę, spotykałam się z obojętnością albo z lekkim uśmiechem, który był bardziej wymuszony niż szczery. Zaczęłam podejrzewać, że ten pies stał się dla niego czymś więcej niż tylko zwierzakiem. W kolejnych dniach coraz częściej widziałam, jak Paweł spędza czas z Borysem nie tylko podczas spacerów, ale też wieczorami, kiedy siedzieli razem na kanapie. Paweł szeptał do psa rzeczy, które normalnie mówi się tylko najbliższym ludziom. Jesteś moim światłem w ciemności, Borysie, słyszałam, a jego oczy błyszczały zupełnie inaczej niż na mnie. Zaczęłam czuć, że jestem gdzieś na uboczu, że mój mąż oddala się ode mnie powoli, krok po kroku, a ja nie potrafię tego zatrzymać. Przyzwyczajona do tego, że w naszych rozmowach zawsze było miejsce na szczerość, zaczęłam powoli tracić grunt pod nogami. Coś się psuło, ale nie wiedziałam co. A może nie chciałam wiedzieć. Jednak im bardziej się starałam, tym bardziej widziałam, że wszystko kręci się wokół tego psa, a mnie coraz mniej w tym wszystkim. To była jak niewidzialna bariera między nami ja, Paweł i Borys, a ja czułam, że powoli znikam z tego układu. Kiedy zapytałam Pawła, czy on w ogóle zdaje sobie sprawę, że ten pies zajmuje miejsce, które kiedyś było moje, uśmiechnął się ironicznie i powiedział: co ty, Kasia?
Przecież to tylko pies. Ale ja wiedziałam, że to nieprawda. Ten pies miał więcej mocy nad naszym życiem niż ktokolwiek inny. I choć nie chciałam się do tego przyznać, czułam, że to właśnie przez niego zaczynam tracić Pawełka. Tego dnia nie potrafiłam już dłużej udawać, że wszystko jest w porządku. W mojej głowie zaczął rodzić się plan, muszę coś zmienić, zanim będzie za późno. Ale czy wiedziałam, od czego zacząć? W miarę jak dni mijały, napięcie w naszym domu rosło jak niekontrolowany ogień, a ja czułam się coraz bardziej zagubiona i niewidzialna. Paweł i Borys tworzyli nierozłączny duet, a ja byłam jak cień, który tylko przeszkadzał. To było dziwne i bolesne, bo przecież kiedyś byliśmy blisko, a teraz zupełnie nie potrafiłam się do niego zbliżyć. Zaczęłam zastanawiać się, co dokładnie doprowadziło do tej sytuacji, bo przecież nigdy nie przypuszczałam, że pies może wywołać taką przepaść między nami. Przypomniałam sobie nasze początki, jak planowaliśmy wspólną przyszłość, marzyliśmy o dzieciach, o rodzinie, o domu pełnym miłości i śmiechu. Paweł był wtedy czuły i obecny, a ja czułam się bezpiecznie. Ale potem przyszły trudności, kredyt na mieszkanie, problemy w pracy, nieporozumienia z jego matką, która od zawsze miała do mnie dystans. Z czasem zaczęliśmy się oddalać, nie rozmawialiśmy tak jak kiedyś, a nasze codzienne życie stało się rutyną. I nagle pojawił się Borys pies, który zdawał się wypełnić tę pustkę między nami, ale jednocześnie zaczął ją powiększać. Paweł spędzał z psem coraz więcej czasu, a ja zostawałam sama z pytaniami, na które nie znałam odpowiedzi. Dlaczego on z nim rozmawia, a ze mną milczy? Dlaczego głaszcze Borysa z taką czułością, której już dawno nie widziałam w jego oczach? Próbowałam zrozumieć, czy to tylko chwilowa fascynacja, czy coś głębszego, coś, co zmienia nasze życie na zawsze. Czułam się jak obca w własnym domu, jak ktoś, kto nagle stał się niepotrzebny. W mojej głowie krążyły różne scenariusze, może Paweł znalazł w Borysie to, czego nie potrafił znaleźć we mnie. Może pies był dla niego ucieczką od problemów, od trudnych rozmów, od codziennych napięć. A może to ja popełniłam błąd, nie zauważając, że nasze małżeństwo zaczyna się rozpadać? Te myśli paliły mnie od środka, ale nie potrafiłam się z nimi podzielić. Bałam się, że Paweł nie zrozumie, że wyśmieje moje obawy. A przecież nie chodziło mi o psa, chodziło o nas. Z każdym dniem sytuacja stawała się coraz bardziej nie do zniesienia. Paweł unikał rozmów, a jeśli już się zdarzały, to kończyły się kłótniami albo wymijającymi odpowiedziami. Borys był zawsze blisko niego, jakby strzegł go przed moimi pytaniami, moim gniewem, moim bólem. Czułam, że to nie jest już tylko zwykły pies, ale ktoś, kto przejął kontrolę nad naszym życiem. A ja zaczęłam się zastanawiać, czy jeszcze mam w tym wszystkim swoje miejsce. Pewnego wieczoru, kiedy Paweł znów zasnął na kanapie z Borysem u boku, poczułam, że muszę w końcu powiedzieć to, co siedzi mi na sercu. Zaczęłam mówić o swoich uczuciach, o tym, jak bardzo się boję, że tracę go na rzecz psa, jak bardzo czuję się samotna.
Paweł spojrzał na mnie z mieszanką zdziwienia i zmęczenia. To tylko pies, Kasia, powiedział cicho. Nie możesz tak na niego patrzeć. Ale ja wiedziałam, że to nie tylko pies. To był znak, że coś się między nami złamało i już nie da się tego naprawić zwykłymi słowami. Tamtej nocy zasnęłam sama, a w głowie miałam tylko jedno pytanie: jak daleko jeszcze może nas to zaprowadzić? Czy potrafimy jeszcze uratować to, co kiedyś było między nami? Czy Borys naprawdę musi być tym, co nas zniszczy? Te myśli nie dawały mi spokoju, a ja czułam, że jestem na krawędzi czegoś, czego nie potrafię przewidzieć. I to był dopiero początek naszej historii. W końcu nadszedł dzień, który na zawsze zapisał się w mojej pamięci, moment, gdy rzeczywistość rozbiła się na kawałki, a ja poczułam, że świat, który znałam, zaczął się rozpadać. Wracałam do domu wcześniej niż zwykle, zmęczona, ale z nadzieją, że może tym razem uda nam się porozmawiać. Drzwi otworzyłam cicho, żeby nikogo nie przestraszyć, ale to, co zobaczyłam, sprawiło, że stanęłam jak wryta. Paweł siedział na podłodze w salonie, skulony, a obok niego rozciągnął się Borys. Mój mąż tulił psa, głaskał go po głowie i całował w pysk, a w jego oczach widziałam coś, czego nigdy wcześniej nie dostrzegłam, czułość, jakiej nie okazywał mi od dawna. Kocham cię, szeptał do Borysa, a ja poczułam, jak serce mi się łamie na 1000 kawałków. Przez chwilę miałam ochotę odwrócić się i uciec, ale coś mnie zatrzymało. Wiedziałam, że muszę to zobaczyć, muszę to zrozumieć, nawet jeśli boli. Paweł, powiedziałam cicho, a on podskoczył, jakby został przyłapany na czymś zakazanym. Spojrzał na mnie z przerażeniem, jakby nie wiedział, co opowiedzieć. To nie tak, jak myślisz, zaczął nerwowo, ale ja już nie chciałam słuchać wymówek. Stałam tam, z sercem bijącym jak oszalałe, próbując zrozumieć, co się dzieje z człowiekiem, którego kochałam. W tej chwili zrozumiałam, że to nie jest zwykła relacja między mężczyzną a psem. To coś więcej, niewytłumaczalna więź, która zabierała mu mnie, powoli, dzień po dniu. Paweł próbował mnie przekonać, że nic się nie dzieje, że Borys to tylko zwierzak, że przesadzam, ale w jego oczach widziałam coś, co nie pasowało do tych słów: lęk, zagubienie, a może nawet tajemnicę, której nie chciał mi wyjawić. Pies, który do tej pory wydawał się tylko domowym pupiłem, teraz stał między nami jak mur nie do przejścia. Borys wstał i stanął dokładnie na linii między mną a Pawłem, jakby bronił mężczyzny przed moimi słowami i gestami. Nie warczał, nie szczekał, ale jego postawa mówiła wszystko, to on teraz rządził tym domem, a ja byłam intruzem. Paweł spojrzał na mnie z wyrzutem, ale i z rozpaczą. Ty się nakręcasz, Kasia, powiedział cicho. To tylko pies. Kocham cię, ale Borys jest mi teraz bardzo potrzebny. To była prawda, której nie chciałam zaakceptować. Mój mąż wybierał psa zamiast mnie, a ja nie potrafiłam się z tym pogodzić.
Stałam tam, czując, jak powoli tracę grunt pod nogami, jak wszystko, na czym budowaliśmy nasze życie, rozpada się na kawałki. To był moment, gdy zrozumiałam, że nasze małżeństwo stoi na krawędzi przepaści, a za nią czeka coś, czego nie potrafię przewidzieć ani kontrolować. Czułam się jak bohaterka w najgorszym koszmarze, z którego nie mogłam się obudzić. I choć serce krzyczało, że muszę walczyć o nas, coś w środku mówiło, że to już nie będzie takie proste. Ta noc miała być początkiem końca, który zmienił nasze życie na zawsze. W tamtym momencie cała moja pewność siebie zdawała się ulatywać razem z każdym kolejnym uderzeniem serca. Paweł siedział przede mną, a pomiędzy nami stał Borys, jak mur, który nie do przebycia. Pies nie warczał, nie groził, ale jego obecność była wyraźnym sygnałem, że teraz on jest tutaj najważniejszy. Czułam, jak ogarnia mnie bezsilność i jednocześnie głęboka złość, której nie potrafiłam zatrzymać. Paweł, musisz ze mną porozmawiać, powiedziałam, próbując utrzymać głos w ryzach, choć drżał z emocji. To, co się dzieje między tobą a Borysem, jest nienormalne. Czuję, że mnie wypierasz. Nie chcę się z tym godzić. On spojrzał na mnie ze zmęczeniem i jakimś dziwnym smutkiem, którego nie potrafiłam odczytać. Po chwili milczenia powiedział. Kasia, ty nie rozumiesz. Borys, on jest dla mnie czymś więcej niż psem. Z nim mogę być sobą, bez masek, bez pretensji. Przez ostatnie miesiące ty oddaliłaś się ode mnie. Czuję się samotny. Te słowa zabolały mnie bardziej, niż się spodziewałam. W głowie pojawiło się pytanie, które nosiłam od dawna, ale bałam się je wypowiedzieć na głos. A ja? Gdzie w tym wszystkim jestem ja? Paweł wziął głęboki oddech i spojrzał w oczy Borysa, który stał u jego boku, jakby potwierdzając jego słowa. Po chwili odwrócił się do mnie i powiedział cicho. Czasami czuję, że bardziej rozumie mnie ten pies niż ty. To był cios, który niemal mnie powalił. Poczułam, jak pęka coś we mnie, jakby cały fundament naszego związku zaczął się kruszyć. Nie potrafiłam zrozumieć, jak to możliwe, że między nami, dwoma ludźmi, którzy dzielili życie przez 5 lat, narastała przepaść, a rozwiązaniem stał się pies. Wtedy po raz pierwszy zobaczyłam, jak bardzo Paweł potrzebuje tej relacji z Borysem. Nie była to już tylko miłość do zwierzęcia, ale coś głębszego, ucieczka od problemów, od trudnych emocji, które nie potrafił wyrazić wobec mnie. Zrozumiałam, że nie walczę tylko z psem, ale z niewidzialnym przeciwnikiem, który zajął miejsce między nami. W pokoju zapadła cisza, przerywana tylko cichym oddechem Borysa. Ja usiadłam na kanapie, próbując zebrać myśli, a Paweł położył rękę na głowie psa z takim wyrazem twarzy, jakby znalazł w nim ostatnią deskę ratunku. Wiedziałam, że ta chwila jest przełomowa, albo uda nam się coś naprawić, albo wszystko się rozpadnie.
Nagle Borys spojrzał na mnie tymi swoimi bursztynowymi oczami, pełnymi inteligencji i czegoś, co trudno było nazwać. Nie czułam już tylko zazdrości, ale także strachu. Ten pies nie był zwykłym zwierzakiem. To był znak, że nasza historia zmierza w niebezpiecznym kierunku, którego nie sposób zatrzymać prostymi słowami. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że to dopiero początek najdziwniejszego i najbardziej przerażającego rozdziału w moim życiu. Nie potrafiłam uwierzyć, że ta sytuacja naprawdę się dzieje. Stałam tam, w salonie, a w powietrzu wisiało coś ciężkiego, niewypowiedzianego, co wbijało mnie w ziemię jak kotwica. Mój mąż, człowiek, którego kochałam, trzymał na kolanach psa i mówił do niego słowa, które kiedyś były tylko dla mnie. A ja stałam obok, jak obca, jak ktoś, kto przestał się liczyć. I to bolało bardziej niż cokolwiek innego. Przez głowę przeleciały mi tysiące myśli. Jak to się mogło stać? Gdzie popełniliśmy błąd? Przecież nie chodziło o psa, to tylko zwierzę, a jednak to właśnie on przejął kontrolę nad naszym życiem. Zastanawiałam się, czy można to jakoś odwrócić, czy jest szansa, byśmy wrócili do tego, co było kiedyś. Ale w głębi duszy czułam, że to niemożliwe. Wiedziałam, że nasza relacja z Pawłem zaczęła się zmieniać już dawno temu, ale nigdy nie myślałam, że pies stanie się symbolem tego rozłamu. Przez te wszystkie lata razem przeszliśmy wiele ślub, wspólne mieszkanie, plany na przyszłość. A teraz? Teraz czułam się jak trzecia osoba w swoim własnym małżeństwie. Pies, którego nazwaliśmy Borys, stał się kimś więcej niż tylko zwierzakiem, był jak partner, którego Paweł wybrał zamiast mnie. Myślałam o tym, jak to wpłynęło na mnie psychicznie. Złość mieszała się ze smutkiem, a frustracja z bezradnością. Czasami miałam wrażenie, że oszalałam, jak można zazdrościć psu. A jednak to właśnie zazdrość paliła mnie od środka. Pytałam siebie, czy to nie ja zawiodłam, czy to ja nie potrafiłam dać Pawłowi tego, czego szukał. Czy mogłam to naprawić? A jeśli tak, to jak? W mojej głowie pojawiły się też myśli o tym, co inni by powiedzieli, gdyby wiedzieli, jak wygląda nasze życie. Przecież to absurdalne kłócić się o psa, zazdrościć mu miłości męża. Ale ja nie potrafiłam inaczej. Czułam się zdradzona i samotna, a jednocześnie wiedziałam, że to nie pies jest winny, tylko my sami, nasza niewypowiedziana cisza, nasze ukryte urazy. Zaczęłam się zastanawiać, czy istnieje sposób, by to wszystko naprawić. Czy Paweł w ogóle chce tego samego? Czy jeszcze pamięta, kim byliśmy, zanim pojawił się Borys? A może to właśnie ten pies był tym, co pozwoliło mu uciec od prawdziwych problemów? Te pytania nie dawały mi spokoju, a ja coraz bardziej traciłam nadzieję. W tamtej chwili poczułam, że stoję na krawędzi przepaści, albo zrobię coś, by ratować to, co zostało, albo stracę wszystko, co kochałam.
Nie wiedziałam jeszcze, którą drogę wybiorę. Ale jedno było pewne, nic nie będzie już takie samo. Ta historia dopiero się zaczynała, a ja byłam gotowa stawić czoła temu, co miało nadejść, choć nie znałam jeszcze całej prawdy. Nie mogłam przewidzieć, jak bardzo wszystko się skomplikuje, kiedy następnego dnia wydarzyło się coś, co całkowicie zmieniło bieg naszej historii. Zaczęło się niewinnie, Paweł zaproponował, żebyśmy wszyscy razem wybrali się na spacer do lasu pod Grudziądzem. Myślałam, że to może być szansa na złagodzenie napięć, na znalezienie choć chwili spokoju. Założyłam lekką sukienkę w delikatny kwiatowy wzór, do tego skórzane sandały na niskim obcasie i małą, skórzaną torebkę, bo chciałam pokazać, że mimo wszystko zależy mi na tym dniu. Gdy dotarliśmy na miejsce, atmosfera wydawała się na początku normalna. Paweł chodził z Borysem, śmiali się razem, a ja obserwowałam ich z boku, próbując wtopić się w ten obrazek szczęścia. Jednak w pewnej chwili zauważyłam coś, co mnie zaniepokoiło. Paweł zaczął rozmawiać z Borysem w sposób, który przekraczał granice zwykłej relacji człowiek-zwierzę. Szeptał do niego rzeczy, które brzmiały jak tajemnicze zaklęcia, a pies reagował na te słowa, jakby rozumiał więcej niż powinien. W pewnym momencie Paweł ukląkł przed Borysem, spojrzał mu głęboko w oczy i powiedział coś, co sprawiło, że serce mi zamarło. Jesteś moim jedynym prawdziwym towarzyszem. Zamarłam, jakbym zobaczyła ducha. Pies odpowiedział mu cichym, niemal ludzkiemu językowi podobnym wyciem, a wtedy Paweł uśmiechnął się z taką czułością, jakiej nigdy nie widziałam skierowanej ku mnie. Nie mogłam już dłużej milczeć, więc podeszłam do nich i zapytałam drżącym głosem: Paweł, co się dzieje? Dlaczego tak do niego mówisz? On spojrzał na mnie z mieszanką zdziwienia i irytacji. Kasia, to nie jest zwykły pies. Borys jest kimś wyjątkowym. On rozumie mnie bardziej niż ktokolwiek inny. Wtedy poczułam, jak coś we mnie pęka. Ale to, co wydarzyło się później, przekroczyło wszelkie granice mojej wyobraźni. Paweł zaczął szeptać do Borysa nie tylko słowa, ale też coś, co wyglądało jak rozmowa, dialog, który trwał kilka minut. Pies poruszał uszami, jakby słuchał uważnie, a jego oczy błyszczały inteligencją, której nigdy wcześniej nie dostrzegłam. Byłam przerażona i jednocześnie zafascynowana. Wtedy zrozumiałam, że ta relacja między nimi jest czymś, czego nie potrafię pojąć. To już nie była zwykła więź człowieka z psem, ale coś znacznie głębszego, prawie mistycznego. Mój mąż znalazł w Borysie to, czego nie potrafił znaleźć u mnie: zrozumienie, bliskość, a może nawet coś, co przekraczało granice naszego świata. Wróciliśmy do domu w milczeniu, a ja nie mogłam przestać myśleć o tym, co widziałam. Czy to możliwe, że Paweł i Borys mają jakiś sekret? Czy ten pies jest tylko zwierzęciem, czy kimś więcej? Te pytania dręczyły mnie, a ja czułam, że muszę odkryć prawdę, choćby miała być bolesna. To był początek najdziwniejszej i najbardziej niepokojącej części naszej historii, która miała zmienić wszystko, co znałam.
Następne dni przyniosły jeszcze większe zaskoczenia i wstrząsy, których kompletnie się nie spodziewałam. Po powrocie z tego dziwnego spaceru atmosfera w naszym domu stała się napięta jak nigdy wcześniej. Paweł zaczął zachowywać się inaczej, unikał mojego wzroku, a jednocześnie spędzał z Borysem coraz więcej czasu, jakby między nimi istniała niewidzialna nić, której ja nie potrafiłam przerwać. Pewnego wieczoru, gdy siedziałam w salonie i próbowałam zebrać myśli, usłyszałam ciche szepty dochodzące z kuchni. Zaintrygowana podeszłam ostrożnie, a wtedy zobaczyłam coś, co przyprawiło mnie o dreszcze. Paweł siedział na podłodze, a Borys leżał obok niego, a oni rozmawiali, nie szeptali, ale naprawdę rozmawiali, jak dwaj bliscy przyjaciele. Słowa, które wypowiadał Paweł, były pełne emocji, niemal jak wyznania, a pies reagował na nie z niezwykłą uwagą. Nie mogłam powstrzymać ciekawości i zapytałam cicho: Paweł, o czym rozmawiacie? On podniósł na mnie oczy, a w jego spojrzeniu zobaczyłam coś dziwnego, jakby bał się, że nie zrozumiem. To nie jest zwykła rozmowa, Kasia. To coś więcej. Borys jest wyjątkowy. On rozumie mnie na poziomie, którego nie potrafię wyjaśnić. Jego słowa były jak zagadka, którą musiałam rozwiązać. Zaczęłam obserwować ich uważniej. Paweł wydawał się być pod wpływem tej niezwykłej więzi, a ja czułam, że tracę go coraz bardziej. Czasami miałam wrażenie, że Borys jest nie tylko psem, ale kimś, kto kontroluje naszą rzeczywistość. Jego spojrzenie było przenikliwe, pełne inteligencji i czegoś, co trudno nazwać, jakby znał wszystkie nasze sekrety, wszystkie nasze lęki. Coraz częściej słyszałam, jak Paweł mówi do Borysa rzeczy, których nigdy nie wypowiedział do mnie. Jesteś moim światłem w ciemności, tylko ty mnie rozumiesz, nie opuszczaj mnie nigdy. Te słowa brzmiały jak zaklęcia, które tworzyły między nimi niewidzialny świat, do którego ja nie miałam dostępu. W mojej głowie rosło przerażenie i poczucie bezsilności. Co jeśli ta więź między nimi jest czymś, co zniszczy nas na zawsze? Co jeśli nie jestem już potrzebna? Każda chwila spędzona z nimi przypominała mi, że jestem tylko tłem, a główną rolę w życiu Pawła odgrywa ten tajemniczy pies. Czułam się jak bohaterka w niekończącym się koszmarze, z którego nie mogłam się obudzić. Ta historia nabierała mrocznych barw, a ja wiedziałam, że to nie koniec, dopiero zaczynały się prawdziwe problemy, których nie potrafiłam przewidzieć. I wtedy zdarzyło się coś, co postawiło wszystko na głowie. Ale o tym opowiem już niedługo. Nie potrafię opisać słowami, jak bardzo wszystko wymknęło się spod kontroli. To, co zaczęło się jako zwykła relacja między mężem a psem, przerodziło się w coś, co całkowicie zdominowało nasze życie, a mnie pozostawiło na marginesie jak niepotrzebną wickę w dramatycznym przedstawieniu, którego scenariusz pisał ktoś inny.
Pewnej nocy obudziłam się nagle, czując dziwną obecność w pokoju. Spojrzałam w stronę sypialni tam, gdzie powinna być tylko cisza i ciemność. Dostrzegłam migoczące światło i cienie poruszające się w rytm szeptów, które nie przypominały niczego ludzkiego. Paweł siedział na podłodze, a tuż obok niego leżał Borys, ale to, co zobaczyłam, przeszło moje najgorsze wyobrażenia. Paweł mówił do psa zupełnie innym głosem, miękkim, niskim, pełnym tajemnic, jakby wyma zaklęcia, a Borys odpowiadał mu w sposób, który nie był zwykłym wyciem czy szczekaniem. To było jak rozmowa dwóch istot, które dzielą sekret, którego nie mogę pojąć. Czułam, że to, co się dzieje, przekracza granice zdrowego rozsądku. W tamtej chwili ogarnęła mnie panika i przerażenie. Zrozumiałam, że ten pies nie jest już tylko zwierzęciem, że Paweł i Borys stworzyli coś, co wymyka się wszelkim racjonalnym wyjaśnieniom. To był jak jakiś rytuał, jak tajemniczy obrzęd, który łączył ich dusze w sposób, którego nie mogłam przerwać. Próbowałam interweniować, mówić do Pawła, błagać go, by wrócił do mnie, ale jego oczy były puste, zamknięte na cały świat poza tym jednym Borysem. Czułam, że tracę nie tylko męża, ale także siebie, że jestem świadkiem rozkładu czegoś, co kiedyś nazywaliśmy miłością. Wtedy Borys podniósł głowę i spojrzał na mnie tymi swoimi bursztynowymi oczami. Byłam pewna, że w nich kryje się coś więcej niż tylko zwierzęca inteligencja. To było spojrzenie pełne wyzwania, jakby mówił: tu już nie ma dla ciebie miejsca. W tym momencie poczułam, że jestem zupełnie bezradna, a mój świat wali się na kawałki. To, co działo się dalej, było jak koszmar, z którego nie mogłam się obudzić. Wszystko nabrało dziwacznych, niepokojących barw, a granice między rzeczywistością a czymś nieznanym zaczęły się zacierać. Byłam uwięziona w sytuacji, której nie potrafiłam kontrolować, a każdy kolejny dzień przynosił nowe, coraz bardziej przerażające odkrycia. To był punkt kulminacyjny całej historii, moment, w którym wszystko stało się jasne, choć prawda była bardziej przerażająca niż kiedykolwiek mogłam przypuszczać. I choć chciałam uciec, wiedziałam, że muszę stawić temu czoła. Bo inaczej stracę wszystko, co kochałam. Serce waliło mi w piersiach, a oddech stawał się płytki i nierówny. Stałam tam, w milczeniu, obserwując scenę, która zdawała się pochodzić z koszmaru, a nie z mojego życia. Paweł i Borys jakby złączeni niewidzialną nicią, której ja nigdy nie potrafiłam przerwać. W ich wzajemnej obecności czułam się jak obca, jak ktoś, kto stał się zbędnym dodatkiem w ich świecie. Wtedy Paweł spojrzał na mnie z taką intensywnością, że poczułam, jak coś pęka we mnie. Jego oczy były pełne sprzeczności miłości, lęku, a jednocześnie czegoś, czego nie potrafiłam nazwać. Borys z kolei stanął dumnie między nami jak strażnik, który nie zamierza ustąpić. Kasia, ty nie rozumiesz, zaczął Paweł cicho, ale stanowczo. To nie jest zwykła relacja. To coś, co przerasta nas oboje.
Borys, on dał mi to, czego nie mogłem znaleźć nigdzie indziej. Słowa te zabrzmiały jak wyrok. Poczułam, że świat, który budowaliśmy przez lata, rozsypuje się na moich oczach. Oparłam się o framugę drzwi, czując, jak łzy napływają do oczu, ale nie chciałam ich pokazać. Wiedziałam, że to moment, w którym muszę podjąć decyzję walczyć o nas, czy odejść, zanim wszystko zostanie zniszczone. W głowie kłębiły się sprzeczne myśli. Czy naprawdę straciłam Pawła na rzecz psa? Czy to wszystko było tylko symptomem czegoś głębszego, czego nigdy nie potrafiliśmy nazwać? A może to, co widziałam, było tylko wierzchołkiem góry lodowej, a prawdziwe tajemnice kryły się gdzieś głębiej? Patrzyłam na nich, na męża, który był mi tak bliski, i na psa, który stał się jego cieniem, jego tajemnicą. Wtedy po raz pierwszy poczułam, że to nie koniec tej historii, że przed nami jeszcze długa droga pełna bólu, odkryć i być może przebaczenia. Ale czy to było w ogóle możliwe? Złapałam za klucze i spojrzałam na nich jeszcze raz. Muszę odejść, powiedziałam cicho, choć sama nie byłam pewna, czy to decyzja na zawsze, czy tylko na chwilę. Wysunęłam się z pokoju, a za mną rozległo się ciche westchnienie Pawła i miękkie, uspokajające szczeknięcie Borysa. Wyszłam na chłodne, nocne powietrze, które wdarło się w moje płuca i dało mi chwilę ulgi. Serce bolało, ale wiedziałam, że muszę się odnaleźć na nowo, że muszę zrozumieć, co naprawdę się stało i czy jest dla nas jeszcze szansa. Bo choć historia ta wydawała się zakończona, tak naprawdę dopiero się zaczynała.